W dzisiejszym odcinku zamknę dziewczynę w więzieniu z bedrocka, które sobie teraz zbudujemy i zaczniemy od dosłownie tego małego kawałka, który aktualnie widzicie, ale spokojnie. Postaramy się w dwadzieścia minut około zbudować mapę Escape, która sprawi jej jak najwięcej trudności. Więc zostawcie łapkę w górę. piętnaście tysięcy łapek w górę to kolejny odcinek. I zamknę dziewczynę znowu w jakim miejscu tylko wymyślicie w komentarzach. Więc zostawcie łapkę w górę już teraz, subskrybujcie kanał, by nie przegapić następnych odcinków. Poza tym, że odcinki są codziennie, więc po prostu wpadajcie i oczekujcie. Zacznijmy od zbudowania celi, bo chciałbym, żeby zaczęła całą grę w celi, z której się będzie musiała wydostać, no a potem z samego więzienia już. Więc dobra, bierzemy jakieś standardowe komponenty, czyli bierzemy łóżko, które na przykład będzie tutaj sobie stało, bo tutaj powiedzmy będzie ściana. Tym razem też y, bardziej nakreślę regulamin jakby mapy, bo wcześniej na poprzednim odcinku, który już był na moim kanale, gdzie zrobiłem escape room, no niestety Julia, jakby to powiedzieć, zepsuła trochę tą mapę, bo zaczęła niszczyć rzeczy, nie wiedziała, że nie można, ale tym razem już wszystko będzie jasne i nie będzie już pomijania leveli. Damy tutaj iron barsy, bo ona będzie zaczynała w środku. I teraz mój plan jest taki, żeby wziąć to, co jest tutaj, powiedzmy. Tylko czekajcie, trzeba dobudować część korytarza jakiegoś jeszcze. Zaznaczyć, powiedzmy, tak i zrobić na przykład stack cztery. Okej, żebyśmy mieli troszkę więcej tych, widzicie, więzień. Ciekawe, czy jest komenda flip. O, jest! Jak obrócę w lewo, a nie, bo muszę najpierw skopiować, no dobra. To powiedzmy, że kopiuję to teraz, ten fragment. Dwa razy obrócę w lewo i wkleję i powinno to być, przepraszam, okej, dobra, nieważne. Jeszcze raz, pastę. O, i działa! To ja może troszkę faila zrobiłem, kiedy to zaznaczałem, bo mogłem to w sumie wszystko naraz zaznaczyć i po prostu zrobić stack cztery. O, i widzicie, mamy już jakiś korytarz. Tutaj zamuruję to wszystko, wiadomo, dorobimy jakiś sufit, żeby był, set siedem. No i proszę bardzo, mamy troszkę ciemne więzienie, ale ważne, że jest. Teraz możemy się bawić w jego oświetlanie. Zróbmy jej jakiś klimacik, na przykład wezmę sobie pochodnie i będziemy je stawiać raz tu, raz tu, tak żeby, wiecie, było relatywnie mrocznie. A w sumie możemy tutaj tą ścianę też zamurować, bo, znaczy tutaj będzie wyjście, tutaj będą drzwi, mam takie wrażenie, tak, tutaj zrobimy drzwi, okej, więc mamy tutaj tak porobione troszeczkę. Teraz chciałbym na przykład, żeby tutaj była dziura w tej kracie, powiedzmy jakaś, jakaś taka, by Julia mogła tędy wyjść, ale zaraz, bo zastanawiacie się, o czym ja teraz mówię, więc już wam wytłumaczę. Tutaj damy jakieś pochodnie, tutaj zrobimy standardowy kibel, tyle że tutaj będzie mały problem. Jak ona się będzie spodziewała, że tutaj jest jakieś ujście, że można tędy wyjść, to tutaj ją zmylimy tym, że na dole będzie trapdoor. Powiedzmy gdzieś tu. O, zobaczcie teraz na to. Teraz można mieć wrażenie, że nie da się tam przejść. Tutaj też zrobimy miejsce na kibel. O, żeby było wiadome, gdzie trzeba potem wpłynąć. I taki jest mój genialny plan na pierwszy etap, żeby wyjść tędy i żeby przedostać się do innej celi, która już będzie otwarta i za jej pomocą, no, wydostać się na zewnątrz. Przynajmniej na zewnątrz celi. Łączę tutaj podłogę, robię z tego kanał, czyli wiecie, teraz sobie dobuduję ściany i sufit. Jakoś to tak delikatnie oświetlę, wiadomo.
O, i teraz zróbmy, żeby to płynęło odtąd. I teraz zobaczcie, sprawa wygląda w prosty sposób. Oj, zepsułem sobie. Trzeba po prostu wyjść tędy, przejść tutaj, korytarzami dojść do innej celi, wypłynąć i tutaj już będzie, widzicie, dalszy etap. Dlatego taki właśnie mam pomysł na pierwszy level. Drugi level myślę, że też może być ciekawy, bo możemy na przykład y, zrobić coś takiego, że powiedzmy tutaj może być, o, jedna dziurka wolnego. Dajmy tutaj jakieś liście, troszkę bardziej klimatu poproszę, pani Jadziu. Dobra, tutaj tak samo dorobimy półpłytki, bo chciałbym teraz móc to jak najbardziej zoptymalizować. Zaraz zobaczycie pod jakim kątem. Biorę sobie, o, target, właśnie tego szukałem i trzeba zrobić coś takiego, o, okej. Teraz to myślę, że wygląda delikatnie jak wyzwanie, chociaż można też tutaj tak zrobić. Okej, bardziej to jakoś utrudnić jeszcze, może. O, dobra. Nie wiem, czy to widać tam. Chyba, chyba widać. Chyba widać. Dobra, muszę sobie zrobić test, czy to jest w ogóle do ustrzelenia. Uwaga, powinno być, powinno być, okej, trzeba się troszkę bardziej postarać. Oho, dobra. Trafiłem w coś, powiedzmy przykładowo. Dlatego doprowadźmy sobie prąd od tego. Dobra, zróbmy jeszcze raz teraz testa. Powiedzmy, czy piston przesunie to. Dobra, mamy to. Teraz muszę zebrać tylko te tutaj dwie moje. Dobra, jeszcze raz powtarzamy. Trzeba drugi raz. Okej. Przesunął. Dobra. No i teraz plan na to jest całkiem prosty. Robimy tutaj objazd przez całą mapę, aż do tych ironowych drzwi, które będą miały sygnał, dobra, taki i jego zmienimy na inny. Dobra, tutaj doprowadzamy. Od razu sobie sprawdzam, jaki sygnał będzie, ja go tutaj wydłużam. Po to tam jest ten piston od razu, żeby nie było, że na przykład za mały sygnał będzie i wiecie, i to nie dojdzie, będzie jakiś błąd na mapie. Tutaj błędów trzeba się wystrzegać. Ale kurczę, że ja jestem takim mapmakerem, to się nawet nie spodziewałem nigdy. Dobra, że tutaj gdzieś muszę odwrócić po drodze sygnał. Okej, i teraz są drzwi zamknięte. Znaczy, jeżeli tutaj się prąd odpali i to się przesunie tutaj, to będą otwarte. Dobrze mówię? Dobrze mówię. O, dobra, nie, bo tam stawiłem dziurę w ogóle. O kurczę, dobra, to by było zbyt słabe, jeżeli to by tak tutaj mi wyszło, ale dobra, zostawimy to tak. Może będzie ok. Jest ok? No, jest do, jest do przejścia jakoś chyba. Ta? No, no, no jest, jest git. Chociaż dobra, możemy ostateczny test zrobić. Uwaga, strzelam, trafiłem. Dobra, drzwi się otworzyły, wszystko działa. Dlatego fragment ze strzałami jest już za nami. Kolejna sprawa. Właśnie. Skąd będą strzały? Tutaj zadał dobre pytanie, nie wiem, czy to kolega zadał, ale tak, no już powiem. Je też trzeba będzie zdobyć w jakiś sposób, mam takie wrażenie. Może na przykład z innej celi będzie można wyjąć. To jest dobre. Więc gdzieś, gdzieś stąd będzie można chwycić. Bierzemy więcej stone'a, gravela. Okej, dobra, tutaj powiedzmy, że coś niby zasypanego jest. To tutaj zrobimy taką o iluzję. Normalnie widzicie. O, pyk. Teraz pytanie, jak to można jakoś ukryć przed jej polem widzenia. No nie, no teraz to troszkę widać w sumie. Trzeba by było gdzieś, gdzieś bardziej, gdzieś bardziej odłożyć. A może pod to? Okej, całkiem, całkiem ciekawie w sumie. Ale tutaj też to troszeczkę, kurczę, widać. A może, a może tak? Czy da się sięgnąć? Uwaga. Nie da się sięgnąć. Dobra, a może od tej strony? O, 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 o. Tam się nie da sięgnąć, prawda? Tam się nie da sięgnąć. Chyba że tak. O, da się. Myślę, że żeby je troszkę utrudnić to zadanie, to trzeba by było od drugiej strony to zabudować stone'em, żeby nie było widać tego bedrocka, który tak odstaje i od razu rzuca światło, że tutaj jest jakaś dziura. Okej. Dobra. Czyli możemy teraz tutaj to tak zrobić. Ten łuk ze strzałami wsadzić do środka, czyli e, powiedzmy tu będzie łuk, tutaj będą strzały, ładnie widzicie rozmieszane, pyk, pyk, pyk. No i ona będzie teraz przed tymi drzwiami, więc ma już trzy zadania. Wydostać się z celi, znaleźć łuk, strzelić w cel, otworzyć drzwi. Możemy coś jeszcze po drodze zrobić. Dobra, powiedzmy otworzą się drzwi. Okej, niech będzie, ale co będzie za drzwiami? Możemy na przykład zrobić skręt w tą stronę. Okej. Możemy na przykład zrobić jej teraz etap, gdzie będzie musiała znaleźć wejście do wentylacji. Czyli robimy szybki korytarz, w sumie to korytarz komendą. Robię tylko tutaj taką malutką obudówkę. Zaznaczam tu, tu i robię na przykład stack dziesięć. Nie wiem, czy aż tak długi tunel jest mi potrzebny, pewnie nie. Ale zawsze go można, wiecie, zamurować. Dobra, jakieś drzwi można by było tutaj dać. Tutaj powiedzmy przykładowo może jakiś pokoik wybudować ze szkłem. Okej, tutaj zrobimy biuro jakiegoś policjanta, przykładowo. Zrobię ten pokój delikatnie wyższy, dlatego że mam na niego plan. Weźmy tutaj w ogóle te ciemne szkło, przyciemniane. O, możemy jeszcze to wziąć, porozstawiać na razie tak profilaktycznie, wiecie o C B. Okej, to i tak rzuca światło. A to będzie rzucać światło, to też rzuca światło. E, tam. Weźmy biały konkret, żeby na przykład tutaj też móc zrobić drzwi, ale takie, o, okej. Tutaj tak samo zrobimy jakieś takie fejkowe. No to i na przykład możemy zrobić otwarte. O, dobra, czyli mamy taki korytarzyk. Tutaj też mogę zrobić pyk, takie o. Tu już może być powiedzmy delikatnie jaśniej. I tutaj zrobimy może find the button, ale w tym celu potrzebuję, a w sumie to sobie skopiować tutaj kilka rzeczy i będzie git. Dobra, set siedem, set siedem i mamy y, prawie oto taki pokój. Jak go teraz zaaranżować tak, żeby przycisk był trudny do znalezienia? Ja wiem! Zróbmy tutaj szafę, na przykład. Armor stand. Damy tutaj ubrania policyjne, czyli zrobimy tak. Dobra, ubieramy teraz te armor standy, a tutaj na przykład możemy z tyłu schować. Ojoj, najpierw trzeba schować, a potem trzeba postawić armor standa. God damn it. A nie, bo to, <gasps> bo to drzwi przeszkadzają. Dobra, to drzwi też trzeba inaczej ułożyć. To drzwi trzeba zrobić tak. O, armor stand tutaj i tutaj. I teraz czy to będzie jakoś widać? Teraz tego nie widać. O nie! O nie! Ale da się to kliknąć. Nice. Dobra, tutaj dorabiamy tą szafę. Myślę, że możemy po prostu zrobić więcej szafek. Załóżmy, że na przykład coś takiego, żeby się tutaj za bardzo nie męczyć. Chociaż i tak pewnie się męczę ponad normę. Chesty, barrelsy, powiedzmy, czy to będzie dobrze? O, może zrobię tak. O, Okej, żeby się wydawało, że jest dużo szukania. Tutaj na przykład można też banery jakieś dać, coś ten teges, powiedzmy, o, niech będzie coś takiego. Trzeba być delikatnie y, tutaj zrobić dużo rzeczy w pokoju. Painta jakiegoś damy, a żeby sobie był obraz, bo w sumie to czemu ma nie być obrazu? No i powiedzmy, jest pokój git, a tutaj jest, wiadomo. Dlatego teraz, aha, bo to jest od razu tutaj, oj, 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 oj. No dobra, to może, zro może zrobimy to inaczej, to znaczy tutaj trzeba ścianę pogrubić delikatnie. Czy jak teraz dam tutaj prąd, tutaj, o, czy jak to kliknę, to czy to będzie dawało prąd na dół? Trochę w to wątpię, szczerze mówiąc. Ale dobra, zobaczmy, może. Może będzie taka opcja, chociaż raczej na pewno nie, no nie ma takiej opcji. Ojoj, to spadło, dobra, never mind. A jakby to zrobić tak? Może? To by miało sens. Dobra, zobaczmy. Daje prąd! Daje prąd normalnie. Więc teraz możemy to zrobić tak, że to będzie szło tutaj do tych drzwi. Chyba. Będzie szło? Nie będzie szło. God damn it. Wszędzie są tylko utrudnienia. Dlatego tutaj znowu sobie zrobimy takie, wiecie, odwrócenie fazy lekkie, żeby to było, żeby szło to tak i tak, tak. Okej, dobra. Tyle, że to musi iść tędy. A to takie drobnostki są. Okej, dobra, czyli teraz są otwarte. Jak ja tym ruszę, teraz jest zamknięte, tak? Trzeba to zrobić na odwrót jeszcze. Czyli jednak było okej tak. Bo teraz jak ta dźwignia będzie schowana, to akurat będzie zamknięte. Okej. Tylko żeby ona nie zauważyła, że tutaj coś jest nie tak, trzeba tak zrobić dwukrotnie. Dobra, czyli mamy drzwi zamknięte. Tutaj można otworzyć. A w samym tym miejscu, no cóż, może damy tutaj jakieś bookshelfy, żeby zakamuflować to, co tutaj się dzieje, bo nie chciałbym takiej ściany w sumie węższej, tylko o, bookshelf będzie lepszy. A może zróbmy jej małe wyjście parkurem stąd. Powiedzmy ladder niech będzie. Niech to będzie widoczne, że to tutaj jest. Tylko będzie musiała wykombinować, jak się tam dostać. Dobra, mebelki też jakieś zróbmy. Może to właśnie one będą podstawą do tego. Okej, powiedzmy tak. Niech będzie. Czy tutaj ar- armor stand się zmieści? Przepraszam, tutaj się armor stand nie zmieści, okej. No i wstawimy więc po prostu skrzynki. Tutaj zrobimy taki jeszcze mały poziom parkour. I zrobimy tutaj jeszcze jakiś stolik, powiedzmy. Od tego stoliku będzie można gdzieś tam, o, o, dokładnie. Jak pytacie mnie, co to jest, to ja nie wiem. Ale dobra, zróbmy to tak, że tu, tu i tutaj, dobra, tutaj będzie ja ciężko przeskoczyć. Taki robię pokoik na końcu z napisem wygrałaś. Okej, więc to jest cała nasza mapa. Teraz słuchajcie, przejdę się po niej i zobaczę, czy wszystko jest na pewno okej. Dobra, wszystko jest gotowe, ja stanąłem na pozycji i teraz czas na to, by Julia spróbowała przejść tą mapę. Jak jej pójdzie? Nie wiem, ale może być ciekawie.
Dobra, więc w takim razie zaczynam przechodzić powoli tą mapkę, co mi Hubert zrobił. Mam się podobno wydostać z więzienia, więc tak, jedyne co tu jest to tak, łóżko i jakiś tutaj woda jest. No ale tutaj chyba z wodą, no nic, tutaj nie ma, dobra. Szukam jakichś wskazówek, nie wiem, rozwalić to łóżko? Kurde, wszystko tu jest z bedrocka, no. Więc tutaj nic nie mogę rozwalić, tak czy siak. Nie wiem po co mi to łóżko, ale sobie go zostawię. No i co, wszędzie tu są kratki. Mam nic nie rozwalać, a najchętniej bym to zrobiła. Ja się obawiam, że tutaj, nie wiem, czy się kopać mogę w dół, czy nie.
Nie wiem. Dobra, zobaczmy. Próbuję to rozwalić i... Aha, mam tu nic nie rozwalać. Dobra, trudno. Tutaj też jest, zgaduję, bedrock pewnie, tak? A nie. O, to miałam chyba rozwalić, więc mi jednak kłamał, że no niczego nie rozwalaj. Akurat to chyba miałam. Dobra, no to płyniemy sobie kanałami jakimiś. Ojejusiu. Dobra, teraz do góry i... O, dobra. Tutaj już jest otwarte. To jest kolejne łóżeczko. Zobaczymy, czy coś tu pod nim jest. Nic tutaj nie ma. Okej, dobra, czyli sobie stąd już mogę wyjść. Tam są drzwi, dobra, ale jeszcze tutaj zobaczę, to jest po prostu cela jakaś. To wygląda tutaj intrygująco, ale no coś tutaj możliwe, że będzie z tymi mechanizmami. Tu są cele też, stąd tu przyszłam. To jest wszystko też zamknięte. No dobra, jest tu nietoperz, ale go zostawię. Albo nie, hehe. Jezu! Dobra, zostawię go w spokoju. Czyli tak, tu mamy drzwi. Jakoś te drzwi muszę otworzyć, nie? Tylko teraz pytanie jak, czym, gdzie? Mi się coś tu wydaje. Ogólnie ciemno tu jest, nic nie widać. Gdzieś tu musi być jakaś wskazówka czy coś, bo kurczę, stąd nie. Tutaj też nic nie ma, nie wiem. Tutaj chyba stąd przyszłam, tak? Ojejusiu. Dobra, to jest ciężkie. Nie wiem, wezmę sobie to i nie wiem, tym się chyba nie da jakoś drzwi otwierać ani nic totalnie, więc nie, to nie jest to, bo tutaj chyba trzeba wajchy do tego. To jest intrygujące dosyć i się zastanawiam właśnie, co z tym tutaj zrobić. Nie wiem, dobra, wrócę do tej wody tutaj, zobaczę, poszukam, może tutaj było coś jednak. O nie, tutaj są wszystko tylko te, te lampki, te pochodnie. No nic tutaj nie ma szczególnego. W tym pierwszym tam też na górze nic nie było. Dobra, czyli trzeba coś kombinować. Okej, nie no, ale szczerze, no to nie wiem, może się słabo rozglądam po tych celach. A dobra, po kolei, po kolei. Z, te, z tej wychodziłam. Tu jest pusto i tak tu niczego nie dosięgnę, nigdzie nic tutaj nie ma. Tu też nic nie ma. W tym też nic nie ma. Tu też, tu też, nie wiem, jestem serio chyba ślepa. To tutaj, tu na pewno coś musi być, no bo kurczę. Co, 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 co? Moment, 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 moment. Tam jest skrzynka. A, trudno, rozwalę to, bo nie umiem w to kliknąć. Tam chyba była serio skrzynka. Dobra, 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 ja to rozwalę. Trudno, bo ja tam bym musiała skakać jak wariatka, żeby tam w ogóle doskoczyć do tego. Jest! Po co mi to? Po co mi to? Okej, dobra, no to sobie to pozbieram. Jezu, ale ukryta to jest naprawdę... Nie wiem, jak ja to zauważyłam, dobra. Nie mam pojęcia, ale dobra, słuchajcie, no to mam ten łuk, nie? I jedyne co tutaj... Była ta cela. Była ta cela taka jedna z tymi, tymi, tymi tutaj. Nie wiem, dobra, czyli te pochodnie nie działały, to zgaduję, że mam chyba w to łukiem strzelić? Nie wiem. No i co?
<gasps> Dobra, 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 mamy to. Mamy to. Dobra. Mnie też tu intryguje, bo tutaj jest to takie, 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 no wszędzie jest bedrock. A rozwalę to, co mi szkodzi. To będzie pewnie ta cela tamta chyba, ale... No to była ta skrzyneczka tu ukryta. Ojejku. Dobra, to jest trudne, bo wy to wszystko widzieliście, jak on to robi. I wszystko wiecie, a ja nie mam pojęcia totalnie, gdzie, co, jak i po co. O, dobra. Łaskawie tutaj otwarty jest jeden pokój. Zobaczmy, tutaj nic nie ma. Po co mi to? Nie wiem, nie chcę tego. A tu są jeszcze jakieś rzeczy, ale to nie wiem. Powiem tak, intrygujący pokój. Ale co ja mam tu zrobić? A czekajcie, obraz. Obraz, obraz, dajcie mi tu wskoczyć. Nie da się, nie da. A, czyli obraz jest po prostu obraz, okej. Tu jest ciemność, tam też jest ciemność, tak? Jest ciemność, nic tam nie ma ukryte? Nic. Też jest ciemność. No i tu, tu, to, to tutaj. Tam się muszę dostać jakoś. I są tam dwie skrzynki. Nie wiem, czy ten łuk mi jest jeszcze do czegoś potrzebny? Kminie tutaj, co z tymi skrzynkami zrobić? No bo tutaj na suficie też nie ma nic. No to ewidentnie też jakby tam, to, co, co mi tutaj to, nie wiem, co mam to ubrać, czy co? Będę, będę ładna. Jeżeli tak to jest bez sensu, nie wiem, po co ja to ubieram. Nie wiem, myślę, że tam nic nie znajdę, tam nic nie jest chyba ukryte, nie? Okej, ubraliśmy się, git. Moment. Czemu tu tego redstone jakby wychodzi? Nie wiem, czy to tak ma działać, w sensie... Co jest? To jest wajcha? Ale moment, moment, moment. Czy coś tu się otwiera? Jest! <laughs> Dobra! Ja wiedziałam, żeby się ubrać. Ja wiedziałam. Ojeju. Okej, i co tutaj mamy? Skrzynki puste, oczywiście nie rozpieszcza nas, nic nam tu nie daje. To jest jakiś właz. Jak ja mam tam wejść? A dam se to tu. Hehe. Dobra. I wygrałam! I wygrałam! Jestem wolna! Jestem wolna jak ptak. Dobra, to sobie skoczę tutaj. I umarłam. Ale nacieszyłam się tą wolnością. No powiem wam, że ciężkie to było do rozkminienia wszystko, ale jakoś dałam radę.
Podsumowanie. szesnaście minut ci to zajęło.
Poważnie?
Tak. I pytałaś się raz o pomoc. Poszło ci słabo.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie i dawajcie dzwoneczek. Więc do zobaczenia i cześć!